Narcyz upatrzył sobie ofiarę. Zaczyna grę. Podchodzi z tym swoim fałszywym, pewnym siebie uśmiechem i rzuca pozornie niewinne pytanie. Na pewno chcesz to tak ubrać? W jego oczach widzisz błysk pogardy. Czeka na twoją niepewność. Czeka, aż zaczniesz się tłumaczyć, bronić, aż oddasz mu kontrolę. Ale ty znasz jego sekret. Zamiast paniki czujesz spokój. Patrzysz mu prosto w oczy bez emocji i zadajesz dwa proste, ale potężne słowa. Dlaczego pytasz? Cisza. Jego pewność siebie pęka jak szkło. Widzisz, jak w jego głowie tryby pracują w panice. Maska opada. Musiałby teraz przyznać, że chciał cię zranić, poniżyć, przejąć kontrolę. Zaczyna się jąkać. Ja tylko chciałem pomóc. Ale jego głos drży. Gra skończona. Został zdemaskowany. Te dwa słowa to nie pytanie. To lustro, w którym narcyz musi zobaczyć swoje prawdziwe, manipulacyjne intencje i nienawidzi tego widoku. Zapamiętaj. Spokojne. Dlaczego pytasz? No to twoja tarcza. Użyj jej, by odzyskać swoją siłę.